Toruńska Akademia Jazdy zawsze stara się wykorzystywać najnowocześniejsze rozwiązania w swoich metodach szkoleń. Stąd nawiązanie współpracy z firmą Race Navigator i wykorzystanie ich systemów telemetrycznych do naszych zapotrzebowań. Dzięki zastosowaniu systemu Race Navigator możemy porównać dwa przejazdy, a także i więcej, oraz ich tory. Tutaj wyraźnie widać, że miejscami uzyskane dane wyraźnie się różnią. Mimo że czas uzyskany jest dokładnie taki sam, wyraźnie widać różne punkty hamowania, różnice w torze przejazdu, różnice uzyskiwanych prędkości. Na podstawie tych danych telemetrycznych można wywnioskować, jaki lepszy, jakie zastosować poprawki do swojego toru jazdy, co jest potrzebne do uzyskania pewnego poziomu na arenie międzynarodowej bądź w wyścigach najwyższego poziomu. Dzięki dokładności, z jaką możemy badać położenie auta na torze oraz uzyskiwanych przeciążeń oraz prędkości, możemy analizować, jakie popełniliśmy błędy praktycznie w czasie rzeczywistym, gdyż to urządzenie pozwala na badanie każdej sekcji pokonywanej i pokazuje różnicę czasów, jaką uzyskaliśmy do okrążenia referencyjnego, które jest uznawane jako najszybsze. Tutaj też warto zwrócić uwagę na tą poszarpaną linię, która wskazuje bezwzględną różnicę w danej sekcji pomiędzy porównywanymi czasami. Czyli widzimy, jeżeli poszarpana linia idzie do góry, to znaczy, że w tej sekcji, jadąc szerzej, tracimy konkretną ilość, yy, konkretny czas. W tym przypadku dwie dziesiąte sekundy stracił kierowca, w tym wypadku ja, jadąc szeroko.
Dalej oczywiście analizując nie tylko pierwszy zakręt, ale też i kolejne, bo to wszystko ma znaczenie, możemy sobie te wszystkie sekcje poskładać, dodać, ująć. Wszystko po to, żebyśmy przeanalizowali, czy przejechanie danego zakrętu jest optymalne w stosunku do kolejnych partii, co nam daje, czy nam daje właściwą pozycję do kolejnych zakrętów. I tu też trzeba rozróżnić sam przejazd na czas, ale też i opcję wyścigu, prawda? Gdzie pozycja na tym torze ma ogromne znaczenie w stosunku do konkurencji. Czy ścigamy, czy jesteśmy ścigani. I w jaki sposób zarządzić tutaj fizyką ruchu pojazdu, żeby skorzystać przy wyjściu zakrętu, czy na prostej, czy w momencie dohamowania i jak będzie najoptymalniej. Wykorzystując to urządzenie jesteśmy w stanie matematycznie to przeliczyć, porównać wielokrotnie z samym czasem, a później oczywiście zastanowić się nad strategią samego wyścigu.
Mamy maksymalne przeciążenia, średnią prędkość uzyskaną, maksymalną prędkość, także minimalną, co może wskazywać na przykład na zbyt mocne hamowanie. Także no, możliwości tutaj interpretacyjne są praktycznie nieograniczone, dlatego ten system no, jest przyszłością, jeżeli chodzi o rozwój y, zawodników w każdej praktycznie dziedzinie sportu, a także y, możliwość do wdrożenia tego do zwykłych szkoleń, jeżeli oczywiście ktoś jest zainteresowany.
Mimo wszystko na początku stawiamy na płynność, na zasady bezpieczeństwa, na zasady wdrażania właściwych technik, a jednocześnie korzystając z tego tytułu, z tego typu urządzeń i analiz telemetrycznych, jesteśmy w stanie nastawić się na osiąganie lepszych wyników czasowych czy też sytuacyjnych.